W dzisiejszej przypowieści Pan Jezus przedstawia nam obraz rządcy, który zostaje wyznaczony przez swojego Pana do tego, żeby wydzielać swoim współsługom żywność we właściwej porze, aby ich karmił, aby o nich dbał. O co chodzi z tym karmieniem? O co chodzi z tym rozdawaniem żywności? Dzisiaj bardzo do mnie to przemawia. Jedynym pokarmem, które mamy, to jest Słowo Pana Boga. A więc my wszyscy, którzy jesteśmy tutaj na świecie, może szczególnie księża czy katecheci, ale każdy ochrzczony przecież jest powołany do tego, aby głosić Królestwo Boże, aby głosić Słowo Pana Boga i jest powołany do tego, aby karmić drugiego człowieka Panem Bogiem, karmić go Jego Słowem. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie przy tej czynności. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie e, karmiących innych, karmi- świadczących o Panu Bogu, którym e, szczęśliwi są ci, który, którzy wypełniają właśnie tą misję. Może ze świadomością własnej niedoskonałości. Najlepiej, żeby tak było. Przecież e, to nie jest Pan, który rozdziela e, tą żywność, ale sługa, który otrzymuje od Pana i dopiero wtedy może, e, może rozdawać. A więc ja sam muszę być nim nakarmiony, muszę być na, nim napełniony i to dopiero mogę rozdawać innym. Trochę z pomocą w rozumieniu dzisiejszej Ewangelii przychodzi nam pierwsze czytanie, bo tam święty Paweł mówi o tym właśnie, na co ja wydaję swoje ciała, na co ja się rozdaję. Tak, rozdawał żywność, rozdanie. Święty Paweł przestrzega tam przed rozdawaniem życia pożądliwością. Czy na, na czym ja się skupiam? Czy na pożądliwościach, tym, co jest związane z ciałem, z życiem tutaj, czy może chcę karmić na życie wieczne, może chcę przekazywać dobro, przekazywać miłość, może chcę uczyć drugiego człowieka zaufania, takiego, jakiego, jakim ja się karmię, patrząc na Pana Boga, doświadczając Jego miłości, doświadczając Jego miłosierdzia. To mogę przekazywać. Obyśmy rzeczywiście zostali znalezieni przez Pana Boga, kiedy przyjdzie właśnie na tej czynności. Moje życie będzie rozdawaniem siebie, ale nie na, na sługę moim, moim pożądliwością, ale jako pożywienie dla drugiego człowieka, aby on miał życie i to życie wieczne.